GunTalkMusic.
Żołnierz bez karabinu.
Yo, okej, łapki, łapki, co jest? Dobra, jedziemy z tym, yo! Yo, chyba ziomeczku się tu gubisz w zeznaniach. Żołnierz bez karabinu jest jak Pery bez ćpania. Yo, i to jest proste, to jest pizda. Widzę, że już kurwa dostałeś za freestyle. Yo, ja pierdolę, tak to logiczny. Myślałem kurwa, że Kałach jest patologiczny. Yo, ja pierdolę, jadę tutaj dziwię, mogłeś wpaść w moro, bo wolałbym cię nie widzieć. Yo, sprawdzaj, jak tu jadę, tak się zdarzy, nie wiem. Mogłeś wpaść sobie tutaj w kamuflażu, ale wiesz, jak tu jadę, synek, żołnierz? Kałachowi przeczyść magazynek, yo!
5!
Sprawdzaj tu, suka, i kiedy tu wbijam, nie wiem, jesteś gorszy od zbuka, yo!
Przejście, Pery, żołnierz bez karabinu.
Dobra, ej, żołnierz bez karabinu przy kupie. To jak w tym roku, Bober bez kutasa w dupie. I dobra, kurwa, elo kiedy wchodzę siema, no to raczej kurwa tego nie ma. Hej, jaki kurwa żołnierz, jadę ziomki do mojego kutasa jak żołnierz, ciągnij, kurwa, hej, jadę ciągnij, a żeby mi zrobić lachę, to robi pompki, kurwa, i pompę z siebie mam, kiedy wchodzę, no to sobie daję tutaj rap. Masz hałas, lecę hip-hop, masz hałas, bo jesteś przehajpowaną pizdą.
5!
Dobra, kiedy lecę sobie wszystko.
Przejście, zmiana bitu DJ Adi. Jeszcze raz, Bober i Pery. O!
Jak wbija Bober, wiadomo Pery, że to będzie szczere. Mam hałas, bo jestem pizdą, ty masz hałas, bo kurwa jesteś śmiesznym menelem. Yo, jak tutaj jadę, wiadomo, że kiedy tu pisnę, jak jadę, tu siema. Wchodzi tutaj Bober, ale mogę napierdalać, że Perego już nie ma. I widzę, że kiedy tu wchodzi ten Bober, to furia i mam cię za durnia. Ej, fajny beat, mordo. Widzę, że Pery też cię wkurwia, yo! Sprawdzaj, jak tutaj wbija Bober, wiadomo, że kurwa tutaj dzisiaj nie ma wątpliwości. I jadę takich gości i DJ sobie myśli, wpadł Pery, kurwa. Jak się go pozbyć, jak się go pozbyć i sam zobacz, jak tu wchodzi Bober, umie tutaj rapować, yo!
5!
I dawaj, kurwa, dawaj, kiedy wchodzę sobie, dawaj to swoje Praga.
Przejście, ostatnie wejście, Pery.
Ej, dobra, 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 ej, Pery to Menel, gram na słowach Pery to Menel, który cię wychował. I dobra, kiedy wchodzę no to głowa, kiedy wchodzę no to punchline'owa, ej, nie wiesz jak mnie powstrzymać, jedę dalej, nie wiesz jak powstrzymać. Dzwoń po mamę, pewnie mnie obroni. Kiedy wchodzę, no to jestem tutaj jak anonim, ej, jak anonim, jadę w wersach, jesteś jak anonim, nikt się nie pamięta. Dobra, kurwa, kiedy wchodzę w wersach, kiedy wchodzę, no to sobie napierdalam stresa, ej, i kiedy wchodzę, jadę wersem. On jest jak Hermes.
5!
Jak Hermes jadę, mogę głosić jak Hermes, bo tylko donosi.
Przejście, koniec! Przepraszam, koniec. Widzicie, pionę, trochę patologii, trochę freestylu. Czy uważacie, że lepszy był Pery? Czy Bober?
Perry?
O!
Czy Bober? To w jury, co? 3, 4. Bober wygrywa tę